Cześć, witam Was w moim królestwie na kanale Centrum Rowerowego. Dzisiaj porozmawiamy o tym, ile musi kosztować koszulka kolarska. Czy żeby wyjść na rower od razu musimy założyć koszulkę za pięćset albo tysiąc złotych? Nie. W Centrum Rowerowym znajdziecie między innymi dwie polskie marki, takie jak eyen albo Trofeo. I tutaj już koszulki zaczynają się w Eyenie nawet poniżej stu złotych. Niektóre dzisiaj na stronie znalazłem za sześćdziesiąt pięć, a taka z Volkswagenem Busem, dlatego ją wybrałem, kosztuje dzisiaj sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a koszulki Trofeo znajdziecie w cenach od stu dziewięćdziesięciu dziewięciu do dwustu dziewięciu złotych. eyen to marka własna Centrum Rowerowego. Znajdziecie w niej nie tylko odzież, bo to koszulki, bluzy, spodenki, kurtki, bluzy do chodzenia, koszulki do chodzenia, ale też wiele, wiele akcesoriów. Trofeo to również polska marka, tworzy ją małżeństwo, które jest związane z odzieżą kolarską od dwa tysiące czternastego roku, a od dwa tysiące siedemnastego właśnie tworzą swoją linię, swoją markę Trofeo. W tej chwili głównie rezydują na Teneryfie, ale marka dalej funkcjonuje w Polsce. Ich znakiem rozpoznawczym są bardzo kolorowe, bardzo świeże wzory i tutaj też taka koszulka nie musi kosztować majątku. Koszulka tańsza to oczywiście pewne kompromisy techniczne. Tutaj na przykład kieszonki to taki prosty schemat, trzy kieszonki, zwykły ściągacz, ale już na przykład dolna taśma jest silikonowana, także nie jest to taka koszulka jak najtańsze koszulki jeszcze pięć lat temu, kiedy miały bufiaste rękawki zaszyte na zakładkę. Tutaj macie właśnie bezszwowo zakończony rękawek, macie silikonowany ściągacz na dole, przyzwoicie kryty zamek, full print, naprawdę za tą kasę myślę, że całkiem przyzwoity ciuch. A jeżeli nie chcecie albo nie możecie wydać na odzież rowerową dużo pieniędzy, to tak jak mówiłem na początku, w Eyenie już możecie się ubrać nawet poniżej stu złotych za koszulkę. Tutaj mamy też model droższy, który też kosztuje około dwieście złotych. Tak samo jak w Trofeo znajdziecie tutaj bezszwowe rękawki. Zamek tutaj akurat nie jest kryty, ale jest przyzwoicie wykończony. Pod brodą mamy taką zaszywkę, żeby zamek bezpośrednio nie dotykał nam do brody, nie podrażniał.
Dół koszulki też jest wykończony taśmą z silikonem i w tym modelu jedna z kieszonek nawet ma już taką subkieszonkę zapinaną na zamek, także można sobie tam na przykład dowód osobisty czy pieniądze schować i zasunąć tak, żeby przypadkowo wyciągając batonik czy rękawiczkę z kieszonki sobie tego nie zgubić, jadąc rowerem. eyen i Trofeo to polskie marki w ofercie Centrum Rowerowego. Trofeo jest jedną z najbardziej kolorowych, ale to nie jedyne polskie marki w ofercie tego sklepu. Będziemy po kolei przedstawiać Wam kolejne. Dzięki za obejrzenie tego wideo. Jeżeli macie jakieś pytania, uwagi, czy chcecie się czegoś więcej w szczegółach dowiedzieć, piszcie je w komentarzach pod filmem, a postaram się w kolejnych wideo odpowiedzieć na te wszystkie pytania czy kwestie. Dzięki, do zobaczenia, hej!